Tego, ten spray, weź go już tu lepaj. A tu jest. I tym idę do wewnątrz.
Chirurgiczna dokładność.
No właśnie, ręce się trzęsą po robocie. Ale wiesz, teraz jeszcze jest moment, gdzie możesz sobie wyrównać, bo czasem się pęcherz powietrza jakiś wejdzie w środek, nie? I teraz jest na to czas, dopóki to nie zacznie właśnie coś. To jest ciekawe, że to właśnie tak łapie.
Zrobić się w trzy D.
Mamo, zamykaj drzwi.
Co tam ma być? Powietrze takie jak na pieczenie babki? Czy wiecie?
Dobry wieczór.
Dobry.
No jeszcze kto to za chłopczyk taki?
Widzisz, jak zaczyna łapać strukturę.
No już się w trzy D zrobiło.
Tak, mamo, uważaj, bo to będzie ten. O, pęcherz.
O, tam wisi pierwsza robota.
Pęcherz się zrobił.
Tak to, tak to wygląda.
A, no to tak.
Oj, nie.
Palcem go, nie?
Pęknie, patrz.
No ale tu ci coś biało zrobiło.
Tak ma
Ale to
Dobra, mamo.
być.
było taki wiatr.
Aha. Akurat trafiło na to, że białe.
Dobra, tu najwyżej będzie uważać.
No to co teraz będzie za element?
Drugi taki sam element.
Uff, to, to trzeba maski przeciwgazowe.
Dobra.
Nie, to chwila smrodu tylko.
Tak.
O, i teraz to jest. Patrzcie i, po, patrzcie i podziwiajcie.
Troszkę ją rozciągło. Troszkę ją rozciągło. Ale to nic.
Tak.
Co to będzie taki element?
Do dna zahaczymy.
Lakier do paznokci też taki.
Mamy to.
O, no, robota.
Elegancko.
Co za ozdob.
Tu został ten, ten. Ten właśnie długi.
Czachy.
Ale już lepiej wyszło. Tylko ten jeden ten został.
A tam wisi
Słabeł się.
Dobrze złapać, bo to już jest jednak element większy.
moczenie.
Wejdzie, ty, co to kurwa? To to.
Tak, to troszkę będzie, yy, no, tak na styk.
Czyli muszę środek wymierzyć, kurwa, żeby mi to, żeby to mi się, może się nie zacznie rozpływać już. Kurwa mać, może być ciężko. Ale nic. O, teraz fajnie.
Jak już się zmoczy. Jest, siadło.
Tu jest troszkę lipa, ale dobra, to nic. Zaczniemy inaczej. Dobra, cześć, jeszcze raz teraz tak to. Czyli stąd zacznę, będzie git, a przynajmniej tak mi się wydaje. Tylko ty muszę później już wychodzić do góry, to by mi się przydał ktoś, żeby to mi od, wiesz, odsuwał, żeby to się nie zamoczyło. Wiecie?
Ale ja przy...
Tą ramkę, wiesz, jak ja tylko to już włożę, to ty się przygotowuj tutaj, żeby tą ramkę.
Aktywator.
Tu się zmarszczyło przez ten zagięcie, ale to nic. No nie widzę, ile jest do dna.
No i tam
Ale nic, robimy.
Do zabójstwa przyznał się czterdziestojednoletni Tunezyjczyk, który sam zgłosił się na policję.
No Bartek, weź to. Tu mi z tej strony, tu, ode mnie, ode mnie. Tutaj, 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 no weź to, tu, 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 tu. Ach, troszkę tu się zjebało. Ale nie jest źle.
elegancko.
Dobra, weź tą pęsetę, Bartek.
Mamy następny element, dobra.
No i tu próbuj. Próbuj delikatnie, o tu, widzisz tu takie gluty? To jest pewne. Ty, Bartek, wiesz, co masz robić, nie?
Tak.
No dobra, to jedziemy. No, Bartek, działaj. To tylko, żeby mi... Ja to w sumie bym wyciągnął i tak, ale...
Właśnie.
Uwaga, dobra, dobra.
Właśnie nie chcę. O właśnie, coś takiego.
O kurwa, czekaj, bo tu się troszkę spierdoliła.
O.
Jak to wygląda? To dobra, Bartek, to niech se wisi. To byle przyczepiało ten.
No.
To za chwilę się oberwie.
To co, woda?
Czekaj, czekaj. Powolutku, niech ja to sobie dobrze złapię. O.
Jakoś tak na dół strzepiesz.
Nie, to się trzyma właśnie. A weź ten mały nożyczek.
Tam jest.
Możemy.
Ten malutki. Mały, o tu, tu leży.
Tam.
Weź. Tu złapię, będzie najlepiej. Ty, Bartek, jak coś będziesz mi ten wyciągał tę obramówkę tą, żeby wiesz, nie zahaczyć. O, no próbuj ją gdzieś tu jakoś boczkiem, boczkiem.
Właśnie.
No.
Ja sobie zerżę z tego.
Cięcie, czekaj, ja sobie rękę przełożę. To możesz podrzeć ją, to nie przeszkadza. O.
Mhm.
Jak to wygląda?
I pokaż tu do
O, tu wyszły jakieś...
Kamery.
skóra węża.
Ale luks.
Tutaj wyszła jakaś chujnia, ale to jest szczegół. Dobra, wiecie co? Teraz...
Mamy to.
Woda.
O, spokojnie.
Dobra. Mamy to.
No to jedziemy. Bartek, ty się przygotuj, wiesz do czego.
Tak.
No weź to. Czekaj, czekaj, tu tędy właśnie, żeby...
Mhm.
Dobra, o fajnie, zajebiście. Wyciągam.
O, i myk.
Tu się troszkę zepsuło, ale to już nie będzie widać. Patrz, tu wyszło zajebiście. Tu tylko ten, ten to właśnie, ten.
No, skórka węża.
V dwa.
Tu już nie widać chyba nie będzie na tym, nie?
Tak, to, to się najwyżej
No i to na czarnym sprayem to w, za, no.
odetnie się taśmą.
Tak, i to będzie, no, za, zajdzie.
No i elegancko. Mam skórę węża na krosie.
Już, no.